Like a riddle, impossible
Siema, siema, jestem rajot GPLAY, to jest kolejny odcinek z naszej serii, oczywiście z mapy Osada. Jest to wersja już ta poprawkowa oczywiście, która poszła do ModHuba jak coś, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w dniu, kiedy dostałem raport od ModHuba, od razu poprawiłem go na streamie i wysłałem na ModHuba, więc musimy domu czekać. Mam nadzieję, że to będzie teraz no, parę dni, a nie kilkanaście dni roboczych. W każdym razie my to oczywiście dalej sobie lecimy z naszym save'em i jesteśmy właśnie już na nowej mapie, tej powiedzmy tak po update'ach. Więc spoko, jak widzicie dalej problem taki, że gospodarstwo z krówkami, czyli ta w sumie druga część, która była dobudowana przeze mnie, jest pusta, tak? No niestety, znaczy niestety, stety w sumie, udało się spłacić trochę kredytu, bo mieliśmy milion kredytu, co nie? Pamiętacie chyba osoby, które tam były na streamie, nie? Milion kredytu zostało nam jakby do spłaty, bo tyle wzięliśmy. No siema, nie wiem, czy wiesz, ale na Enebie z kodem rajot masz minus 3% na wszystko, nie? Po co przepłacać, jak tu frikaska jest? No i gierki masz na PC, konsolę, nawet Nintendo. I teraz słuchaj gościu, Eneba współpracuje z Trustly, a to dostawca płatności, który łatwo płacenie za pomocą konta bankowego. Płać łatwo do swojego banku za pomocą Trustly, bez aplikacji, bez rejestracji, bez ręcznych wpisów i bezpiecznie. Do płacenia z Trustly nie musisz mieć nawet żadnych kart ani haseł, a używasz kaski, którą masz. Jak coś, to jest link w opisie, pamiętaj Eneba, to zawsze kod rajot. Pamiętaj, tylko ten kod. 300, prawie 400 tysięcy zarobione za kiszonkę. Lekko ponad 100 tysięcy zarobione za słomę oraz 90 parę tysięcy zarobione za wywóz kukurydzy, na który był kontrakt, 96 tysięcy chyba? Coś takiego? I coś jeszcze chyba było. Coś jeszcze chyba było. A i chlebki jeszcze. Chlebki około 100 tysięcy, więc wszystko złożyć na łączną kwotę. Dzisiaj też będziemy sobie troszkę nawozić, znaczy wapnować, ale raczej skupimy się na winogronach. Zaraz wam pokażę, co będziemy robić. No i zostało nam kredytu 310 tysięcy, także naprawdę fajnie poszło. A na kwiecie mamy jeszcze zaraz winogron do sprzedania, które sobie tutaj leży. Nie jest tego dużo, ja wiem. <laughs> I będę ogólnie teraz winogron szedł na pewno, aczkolwiek będę szedł troszkę w inny sposób. No bo będę z tym winogronem szedł tak, że będę je ładować jakby w skrzynię, żeby nie tak luzem leżało, bo to trochę średnio wygląda. Będę specjalne skrzynię kupował, są takie na ModHubie fajne do tego, do winogrona, więc sobie ogarniemy. Dobra, tym dziś może się pojeździmy. Mam nadzieję, że tak się wszystko uda zrobić, ale to najpierw trzeba oczywiście zająć się czymś innym. Czyli dzisiaj wchodzimy do naszego garażu Antonio Carpack, <laughs> jakby że tak powiem. Tutaj nasz Brutus. Oczywiście dzisiaj będziemy działać sobie tą maszynką, bo musimy obciąć wszystkie liście na winogronach, tak? Jest ogólnie styczeń, zaraz wam pokażę. Więc styczeń. Odpaliło się? Odpaliło.
Dobra, podczepiamy sobie. No i wyjeżdżamy stąd. <clears throat> Myślę, że zostawię sobie tylko pracę na styczeń, bo w styczniu tak nie mam co robić. W grudniu były sprzedawanie wszystkich tych rzeczy, więc mówię, dobra, no to jak w grudniu było sprzedawanie rzeczy, no to lecimy w takim razie na styczniu coś porobić z winogrodem, co nie? To jak widzicie, ogólnie wszystko ładnie sobie zasiane zostało. Była też kukurydza robiona na streamie. <clears throat> I no i było obstawianie, czy będzie więcej niż 50 tysięcy, czy będzie mniej. No wyszło ponad 60 tysięcy, 62 tysiące. Więc bardzo dobrze sypnęło. I tam to sobie ludzie parę punktów zgarnęli, nie? Także tak, wyszło fajnie, kukurydza trochę poszła, no ale i co z tego, jak i tak już właściwie większość kukurydzy została sprzedana. <clears throat> A jeszcze warto przypomnieć, że mamy świnki, dla których no jakby trochę zaniedbałem ostatnio te świnki, przez co te świnki trochę mi straciły zdrowia. No i niestety, ale jest tak jest i świnki trochę sobie pochorowały i się nie chcą rozmnażać, więc trzeba będzie czegoś to ogarnąć, nie? Później. No i dobra. A my sobie lecimy w takim razie z tym. Mamy dwa pola do ogarnięcia, myślę, że to pójdzie w miarę szybko, ale też wiecie, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało tak bez kitu już na... Jak to będzie wyglądało już tak na odcinku. Ojej, trochę za daleko tutaj, za blisko jadę. Da, no i spoczko, będziemy jakoś tak lecieć, nie? W miarę tak będzie spoko, jak będzie lecieć. No, więc to warto zrobić jednak, bo te winogrona też gdzieś tam potem muszą też odrodzić, że tak powiem, nie? I te liście są trochę uschnięte, nie wszystkie też spadają. Więc to ważna sprawa w sumie, żeby to zrobić. I to jest moje pierwsze styczność z takim winogronem. Ale na pewno <clears throat> w te winogrona chcę pójść troszeczkę, nie? Spłaciliśmy prawie 700 tysięcy kredytu. Oczywiście chcę jeszcze pójść w krówki, więc w krówki muszę zainwestować dużo, bo samo kupienie krówek to jest tylko jedna rzecz. A rzecz jasna trzeba jeszcze pamiętać o tym. Może sobie włączę shader w takim razie, skoro tak mrugają dziwnie. Trzeba też pamiętać o tym, że oprócz samych krówek trzeba jeszcze zakupić mleczarnię, bo chcę produkować sery. Tak samo jak na przykład piekarnię do produkcji chlebków. No ogólnie powiem tyle, nie? Piekarnia bardzo, bardzo średnia sobie daje radę. Bardzo średnio sobie daje radę ogólnie, bo zobaczcie to, nie? Gdzie to mam? Tutaj przerabione zostało praktycznie całe znaczy na łańcuchu produkcyjnym, w sensie w młynie zbożowym. Został przerobiony cały owies i jęczmień na mąkę. Zostało prawie 30 tysięcy litrów tej mąki. No i chlebki, jak widzicie, powoli się robią, ale mąki mamy też na fulla. Więc <clears throat> co by nie było, bardzo, bardzo powoli się te chlebki pieką, niestety. I w rok możemy maksymalnie uzyskać przychód około 100 tysięcy. No więc niestety jest tak jest i trzeba to po prostu zbierać, te chlebki przez ten cały rok jakby i tam po prostu sprzedawać. Oczywiście to jest to mega nierealistyczne, jak się zbiera rok chleb, no bo po roku ten chleb to właściwie tam nie ma chleba już, nie? W tych skrzynkach. No ale niestety jest tak jest i trzeba sobie jakoś tak działać.
No ale jakoś spoko to leci. Ogólnie niedługo też myślę wystartować dla was serią, taką w miarę fajną polską. No i stoję przed takim trochę dylematem życiowym. Też dajcie mi znać, co wy ten sądzicie. No bo ponieważ... O, to fajnie widzę, działa sobie tak, nie? Luźno działa sobie to. Stoję przed takim dylematem, już mówię jakim. Ja ogólnie nie lubię rzeczy, które są gdzieś tam pokradzione od innych modmakerów, mapmakerów i tak dalej, nie? Bo to jednak nie fajne, jak ktoś tam coś wam wydaje, nie? <clears throat> Jednakże ostatnimi czasy, jak wiecie doskonale, wyszedł mój wóz na LS Portalu i to nie przeze mnie czy Borsuka, po prostu ktoś sobie to wydał, przerobił do 22 i wydał, nie? Ja totalnie mam to jakby gdzieś, nie? Tak totalnie z ręką na sercu mówię, że mam to... O Jezu, totalnie mam to w dupie. I nie przejmuję się tym za bardzo. Wyszło to wyszło, grajcie sobie spoko. Jakby ja autorowi nie udzieliłem zgody na to, ale mam to, jak mówię, gdzieś, więc niech sobie to leci, nie? Mi to lotto. No i tak właśnie rozkminiam sobie, że może fajnie było jakąś taką polską seryjkę zrobić gdzieś sobie nawet na osadzie czy coś. Na takich mniejszych sprzętach pokazać troszeczkę, jak to się gra na bardziej dziadowskich maszynach. <clears throat> I właśnie nie wiem, czy lepiej czekać, aż zrobię sobie kolonię po prostu i na kolonii rozpocznę tą serię, czy <clears throat> lepiej zacząć serię na osadzie, a może po prostu prowadzić serię na osadzie w ten sposób, jak teraz prowadzę i w momencie, kiedy zrobię kolonię, już wtedy zacznę jakąś polską serię. No i co z tym dylematem? Jaki to jest dylemat? Taki, czy właśnie <clears throat> jest dużo fajnych modów, ale są właśnie one na jakichś portalach i innych stronach, które są, no nie oszukujmy się, te mody niedokończone, bardzo pobugowane, ale jednak oddają ten klimat polskości, co nie? No i właśnie jest moje pytanie do was. Czy chcielibyście taką serię z takimi modami? Bo jakby zdaję sobie sprawę z tego, że to będzie trochę średnie. No i też <clears throat> mogą się pojawić głosy, tutaj Rajot, obrońca prawa mapmakerów, modmakerów, który mówi, żeby nie grać na maszynach pokradzionych i nagle robi serię na maszynach, które nie są od autorów wydane, nie? No i tu się pojawia taka moja hipokryzja. Oczywiście jakby no znacie mnie i wiecie, że trochę jestem hipokrytą. Czasami coś powiem, potem się zdanie zmieni i myślę totalnie inaczej. I jakby nie było, dalej uważam, że takie mody są bardzo złe, bo trochę psują, mega spadają morale wśród modmakerów do tworzenia takich rzeczy, typu właśnie nowe mody. Więc jeżeli ja na przykład będę na to zezwalał w postaci właśnie nagrywania odcinków dla was, jako osoba, która też tworzy, to może być to odebrane tak, że osoby, które widzą, że no jak skoro Rajot gra, a mówi, że nie wolno kraść, no to my też możemy sobie pokraść, nie? I zaczną się jakieś konwerty jeszcze większych gniotów i tak dalej. Dajcie znać, czy taką serię w ogóle wam robić, czy jakby czekać jeszcze po prostu na maszyny, nie? Sam nie potrafię konwertować i jakby też Znaczy, jeszcze jako taką może umiał, ale programować nie potrafię tych modów, więc nawet zrobienie dla siebie takiej paczki byłoby mega czasochłonne i musiałbym dużo posiąść umiejętności, których aktualnie nie mam. A myślę troszeczkę też ostatnio nad jakimś modmakerstwem, że tak powiem, bo trochę czasu mi się wolnego zrobiło, to może właśnie bym z tym ruszył, nie? A no ale póki co mam swoje mapki, chcę jeszcze zrobić to właśnie jak mówię kolonię, ale najpierw też zacznijmy, najpierw też wydajmy w sumie osadę, a potem dopiero zaczniemy się bawić w inne mapy. No ale coś takiego właśnie jest rozkminiane przeze mnie i nie wiem, czy jak wy to odbierzecie, nie? To dajcie znać w komentarzach właśnie, co o tym sądzicie. No i w sumie to jakbym się tak, ja znam siebie i wiem, że jakbym taką seryjkę odpalił, to bym się mega też potrafił wkręcić w to i myślałem nad czymś takim jak daily po prostu. Robić wam daily filmy albo nawet co 2 dni, żeby było to w miarę stałe, regularne, nie? I to myślę nie było takie głupie, no bo na przykład mogłoby to się daily, albo to byłoby daily właśnie, albo to byłoby po prostu filmy, które by się przeplatały na przemian z TikTokami, nie? Bo tam wiecie, że mamy te shortsy i ja te shortsy po prostu biorę sobie z TikToka, więc osoby, które mają TikToka, śledzą mnie na TikToku, mają te klipy szybciej, a shortsy są dodawane po prostu jakimś tygodniowym, dwutygodniowym później nawet. Dlatego właśnie rozkminiam, żeby nie zrobić tego na przemian, raz tak, raz tak, nie? I to nie byłoby trochę głupie nawet. Na pewno też trochę stream ograniczył, bo jeśli bym nagrywał filmy, ponieważ no streamy teraz trwają u mnie tak po 8, 9 do 10 godzin, a czasami nawet 12. I ja te 4 godziny, które tam siedzę ponad program, że tak powiem, powinienem siedzieć około 8 godzin na streamie, no to mogłem przeznaczyć to na trochę na właśnie nagrywanie filmów dla was na YouTube'a, nie? Bo widzę, że kanał troszkę ruszył, te subskrypcje poszły do góry, jesteście trochę zainteresowani tym, co się dzieje, więc mówię, chcę jakoś też te nowe osoby trochę przywitać w jakiś sposób, no i chcę wam po prostu pokazać, że coś się tutaj dzieje, co nie? Wiecie co? Mamy fajnie 10 minut odcinka. Ja nawet nie wiem, czy w ogóle jest sens teraz działać kolejne pole z winogronami na odcinku, tylko chyba sobie zostawię to na streamka po prostu, na który też zapraszam serdecznie. Link do Twitcha macie w opisie, tam się dużo rzeczy fajnych dzieje. Zostawię sobie to chyba po prostu na streama, a pojedziemy teraz nawozić. Ogólnie nawożenie mamy naprawdę bardzo mało, bo to są po prostu skrawki pól, które kupiłem kiedyś wcześniej i zostały dołączone do pól, które były już zwapnowane. Dlatego tak będzie to dziwnie wyglądało, że po prostu nawieziemy sobie jakąś część pola, a nie tylko całą, bo nie każdy metr pola wymaga ode mnie wapna. Dlatego zaraz zobaczymy sobie, jak to wyjdzie. Ogólnie mega przedsiębiorczo podchodzę do tego save'a tak naprawdę. Staram się tak najwięcej oszczędzać, jak najbardziej dbać o tą gospodarkę i tak bardzo inwestować i właśnie planować wydatki. No przez co właśnie taki kredyt 700 tysięcy zostaje tak o do spłaty, nie? Więc powiedzmy roczny przychód gospodarstwa to jest około 800-900 tysięcy, no bo jeszcze doliczamy zboże oczywiście, które sprzedajemy w miarę też na bieżąco, a ponadto chlebki, które powiedzmy wykosiłem zboże, tak? No i ono się przerobiło na mąkę, powiedzmy jak żniwa były powiedzmy gdzieś w lipcu, sierpniu, to mąka się przerobiła cała w styczniu, co nie? A w grudniu sprzedawanie chlebków, więc ona się nawet nie przerobi, ta mąka i ten chlebek, co teraz jest, to na 2 lata wystarczy tak naprawdę. Ale fakt, że lepiej tam coś dodawać i mieć coś, więc na przykład nie wiem, czy teraz nie pójść bardziej może jeszcze kupić pole i po prostu jakąś taką uprawę zasiać typowo pod sprzedaż, co nie? Że powiedzmy w jednym roku zapełnić sobie cały młyn, który będzie mi ten młyn przerabiał na mąkę przez ten cały rok, no i piekarnię, która będzie piekła chlebki. I potem po prostu typowo zboże pod handel, tak, nie? Żeby sobie tylko zarobić kaskę. Dobra, zamknijmy sobie, opuśćmy sobie i wychodzimy stąd. No i jedziemy do Fiata. Fiatem sobie ruszymy dzisiaj na akcję. Pojedziemy sobie nawozić, znaczy wapnować. Ogólnie wapno pobieram sobie z stacji wapnowania. Jednakże dzisiaj jeszcze pojedziemy sobie na sklep, bo tam mam też sporo wapna, które jest niewykorzystane. Dlatego tam sobie najpierw pojedziemy na to wapno do sklepu po prostu i zabierzemy sobie. Ale wiecie co, poczekajcie, skoro tak, to może ja sobie zawrócę tutaj sąsiada, wezmę sobie maszynkę do palet, czy przystawkę do palet, żeby też tak nie było, że ja gram nierealistycznie, a i tak wydaje mi się, że gram trochę nierealistycznie. Wiadomo, skrzynia biegów bardzo pomaga, ale jednak fajnie byłoby sobie, wiecie, grać troszkę realistycznie, nie? Jeszcze bardziej. No ale nic. Okej, tu chyba widzę, że jest łyżka. To sobie łyżkę musimy przestawić. Poczekajcie, sobie tylko odepnę na razie tą maszynkę. Rozsiewacz do wapna. Dobra. I odstawimy sobie tę łyżkę tutaj koło memprozecia. Okej. I tu mamy chyba maszynkę do palet, nie? W sensie ten przystawkę do palet. No, więc całkiem spoko. Ogólnie powiem wam szczerze, nie? Jeżeli ktoś chce, ma kredyty farmingu, powiedzmy... O! Bo nie to odpiąłem. Jeżeli ktoś ma kredyty farmingu i myślał... O Jezu, przepraszam. Miał być realistycznie, no i fajnie. Wychodzi, zrobi się realistycznie. Dobra, szybko podpowiedź ode mnie. Jeżeli ktoś ma kredyty farmingu i chce szybko sobie je spłacić, idźcie w łąki. Po prostu. Idźcie w łąki, to naprawdę oddaje, nie? Jak macie tych łąk dużo, to naprawdę to odda. Zaufajcie mi i naprawdę nie trzeba się z tym tak... <clears throat> Czy ja zaczepiłem na inny zaczep? Nie, dobrze jest.
I łąki mega dają radę, jak chodzi o farminga. I naprawdę wam to szczerze polecam, nie? Ja teraz ogólnie chciałem w planach zakupić kilka pól tutaj, bo mamy i tak już sporo. Zaraz wam pokażę dokładnie, jakie to będą pola. Mamy tak, mamy pola tutaj, te, które są połączone razem. Mamy to jedno. Tutaj mamy dwa połączone. Tu mamy te dwa osobno, tak? Mamy tutaj te trzy połączone w jedno, tutaj znowu tak samo, no i tu mamy łąki, które też są jednym polem, nie? I myślę właśnie, czy na przykład nie zakupić sobie jeszcze tego i tego do łąk i kupić pól 8, 9, 10 i 11. Wywalić wszystkie krzaki, które są gdzieś tam po drodze, jakieś takie krzaki, nie drzewa. Zagajniki zostawić i sobie tam po prostu połączyć i też tam jeszcze jakieś fajne pole, nie? Safe na tyle się rozrasta, że myślę warto na czymś takim pomyśleć, bo u nas żniwa to są, wiecie, dosłownie jeden stream cały, 8 godzin posiedzieć i jest po żniwach, nie? Jeszcze tym klasem bardzo fajnie sobie dajemy radę, tak naprawdę. Więc myślę nad czymś takim, żeby sobie tego tak nie rozwiązać. Dobra, mamy wolne. To też właśnie <clears throat> do was się zwrócę, co na temat sądzicie na temat takiego pomysłu. Bo to myślę, może być całkiem, całkiem niezłe, nie? Ogólnie te łąki są i tak na tyle duże, że naprawdę, naprawdę można sobie tutaj sporo rzeczy porobić. Okej. Dobra, to sobie ziomek idziemy, to my sobie pojedziemy tymczasem. No, więc fajnie. Tam właśnie o tych polach mówię, nie? Żeby sobie to pole zakupić. Bo to fajne pole myślę może być. I jeszcze w połączeniu z tymi innymi tutaj właśnie, jak mówię, te miedzy poorać i tak dalej. To może być mega, mega fajne, a tym bardziej, że to widzimy już jest, coś się dzieje fajnego. No i te krowy nieszczęsne. Chcę te w końcu krowy rozpocząć, by móc jakieś kiszonki robić, jakieś większe akcje i tak dalej. No i może kogoś tam tego save'a zaprosić, bo ciągle ta akcja kiszonki jest obiecywana, a jakby cały czas tego nie robię. <laughs> Więc tak to średnio trochę wychodzi. 17 minut odcinka jest, no i fajnie, myślę, że akurat sobie zapełnimy to wszystko, co mamy tam na sklepie i pojedziemy sobie tutaj, nie? Już pojedziemy sobie na pola. O, to właśnie widzicie te wszystkie łąki moje, nie? No mega, mega dużo ich jest. Tam się trzeba... O, przepraszam. <clears throat> Tam trzeba w ogóle jeszcze... Kurde go raz. Tam jeszcze trzeba w ogóle te łąki. O, dwójka będzie wchodziła. Albo właśnie sobie tak, o. Te wszystkie łąki trzeba będzie jeszcze trochę połączyć, bo tam jakby kupiłem jedną łąkę, która miała zadanie połączyć dwie inne, była po środku. No i <clears throat> sobie tak się wbija, masakra. No i te łąki trzeba połączyć właśnie, żeby mieć też pełne nawożenie nawet na tych miedzach, bo to szkoda, żeby tam coś tracić. No i też to po prostu lepiej wygląda, nie? Jakby nie było. O, ten miodek. Może też miód niedługo pójdziemy. Jak troszkę zacznie mi się układać, powiedzmy, finansowo. Na razie, znaczy jest tak już spoko w tym tak naprawdę, ale jednak co by nie było, troszkę fajnie byłoby jednak podziałać więcej, nie? Dobra.
Więc teraz tak, więc teraz zajeżdżamy sobie. Nie wiem, czy dwóch naraz worków nie dam rady? Rozstawmy sobie trochę szerzej to. Czekajcie, tu będę widział lepiej. O, widać lepiej, dobra. Dobra, mam jeden woreczek, elegancko. Naprawdę free truck oddaję. Jeżeli chcecie też zakupić sobie free trucka, to macie link oczywiście do tego w opisie. A ponadto Veci, czyli autor tego Euro Trucka, tego wspaniałego urządzenia, który pozwala nam się obracać w kamerze przy farmingu bez użycia myszki, tylko za pomocą ruchu głowy. Mega to fajnie ułatwia, bo na przykład jak ja teraz operuję turem i skręcam kierownicą, to nie mam się jak obracać. To przypomnę, że z kodem rajot u sprzedawcy, wiadomości na Allegro, dostajecie rabacik 20 zł, w sensie taki po prostu cashback. A ponadto Veci też powiedział, że chce tym osobom dawać subskrypcję na Twitchu, która jest płatna na miesiąc, więc myślę, że fajna opcja, ponieważ ta subskrypcja, że on daje dostęp, jakby nie było, do serwera Minecraft, na którym często sobie gramy. Więc jak ktoś chce, to jak najbardziej myślę można skorzystać, bo fajna opcja, nie? Będzie chyba akurat całe wejdzie, nie? No i git. Nie wiem, czy tam jeszcze nie będę musiał przypadkiem coś dosypać. Chociaż wiecie co, może nie. Może jedźmy już z tym, tak naprawdę. <coughs> Nie będziemy tak z tego korzystać, ewentualnie się jeszcze potem przejdzie na streamie po to. No, 82 tysiące, znaczy 82% to i tak jest spoko. Prawie 5000 litrów mamy tego wapna. Bo te dwa big bagi sporo pomogły. No i lecimy, nie? Lecimy. Dobra. Też odpowiem na pytanie, bo w sumie ciągle pytacie mnie, jak tam z osadą, kiedy będzie mniej więcej i w ogóle. Troszkę chciałem się też wypowiedzieć, bo no jak wiecie, na odcinkach, to znaczy na streamach trochę ja to powiem, a zaraz ktoś potem wejdzie i zapyta to samo. No to jest urok streamów, nie, że nie każdy ogląda to samo, w sensie treści, jakie otrzymujecie, są zależne tylko od was, nie? Czyli od osób, które w danym momencie są na streamie. Jeżeli ja coś na przykład powiem o godzinie 14, tam o godzinie powiedzmy 16 i wbije osoba o godzinie 16:05, to już nie słyszała tego, co powiedziałem 5 minut temu. Przez co na przykład ostatnio był taki śmieszny moment, gdzie ja po prostu się powtarzałem, co nie? Non stop się powtarzałem. Ej, czy ja właśnie widzę, że przedupiłem sprawę z tym wapnem? Tak, przedupiłem sprawę z wapnem, ponieważ wapno możemy nawozić tylko na pole, które już jest po zbiorach, nie? A ja tu mam zasiane. Wjadę jeszcze sprawdzę, czy da radę to zrobić, ale wątpię już, że takie coś się uda.
Na szybko tak tylko rozrzucimy sobie. Sprawdzić. No niestety, będę musiał w takim razie czekać do zbiorów. No to fajnie sobie przefujarzyłem. No to git. W takim razie dzisiaj nie będzie wapna. Super. Wyleciał mi totalnie z głowy, że to wszystko... O, trochę mi się najechało na ten. Że to wszystko już jest zasiane i właściwie wykiełkowane. No ale trudno. Innym razem to się zrobi w takim razie za rok. Znaczy no, właśnie w tym roku, w tym sezonie. To nic, to po prostu wyjazd po wapno będzie i tyle, nie? Zjedziemy sobie na gospo. No i zakończymy odcinek po prostu, nie? Więc tak to po prostu wygląda. No i git. Ogólnie poletko numer 31 na mapie, jak będziecie widzieć teraz. Przy małym gospo należy teraz do was, ogólnie na wersji, w sensie w grze po prostu. W grze właśnie na singlu, na poziomie łatwym, bo tam proszono mnie, żebym po prostu jakieś tam pola zrobił na start, więc jakby są zrobione. No i tam będziecie mogli sobie po prostu sami wybrać poletko, nie? Znaczy po prostu macie już wybrane poletko, potem będziecie mogli sobie dobrać kolejne. Myślę, że pole fajne, także blisko gospy, nie powinno być problemów. No i dobra, zajeżdżamy sobie. Ja to sobie gdzieś stanę za chwilę. Z tyłu tam może z tyłu akurat, no bo to trochę takie wapno, to lepiej niech nie będzie na podwórku. No, tylko staniemy sobie z tyłu, nie? No ale fajnie, wszystko sobie elegancko kiełkuje, nawet nie wiem, czy chwasty wyrosną w sumie, bo troszkę żeśmy działali ostatnimi czasy z tymi chwastami. Okej. No i dobra, i stop. Zatrzymujemy się. Słuchajcie, ogólnie sprawa taka, nie wiem, czy ten kultywator sprzedawać w ogóle, no bo jak widzicie, on sobie jest tutaj taki spory, nie wiem ile ma metrów, 4 metry ma chyba, a tą 6-metrową talerzówkę z Agromasza, którą częściej trochę robię i nie wiem właśnie, czy jej nie sprzedać przypadkiem, bo trochę stoi i się kurzy. W 4% jest uszkodzona, coś tam już wiecie, zrobiła z dwa pola, a tak poza tym to nic się nie dzieje. O, odpalę sobie shadery właśnie, w końcu będzie lepiej wyglądało jakoś, nie? No i dobra, słuchajcie, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki, że byliście na nim. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z osady, to piszcie hashtag osada, a ja wam przypnę serducho i widzimy się niebawem na kolejnych odcinkach. Być może jakieś fajniejsze prace będą. <coughs> Wiem, że dużo maszyn trochę się siadają, ale trzeba i też takie odcinki robić, nie? Bo niedługo będzie fajna polska seryjka, także no chyba tyle. Dzięki za uwagę. Do kolejnych, trzymajcie się. No i cześć. Pozdro.